Witam Was z Londynu. Dzisiaj chciałem porozmawiać o wojnie. To jest taki przykry temat, ale bardzo ważny, dlatego musimy wszyscy o tym rozmawiać. Chciałem dzisiaj porozmawiać na temat kilku pytań, które przewijają się w mediach zachodnich, a które nie do końca znajdują odzwierciedlenie w tym, czym interesuje się opinia publiczna, albo przynajmniej media w Polsce. A to mogą być ciekawe pytania. No i oczywiście to takie diametralne, najważniejsze, najbardziej tragiczniejsze pytanie, najbardziej straszne, czy Putin zdecyduje się użyć broni nuklearnej w tym konflikcie? No ale zanim do tego dojdziemy, bo to ten temat trzymam sobie na koniec, chciałbym, żebyście zobaczyli czołówkę. Ci, którzy nie subskrybują, mam wiel- nie subskrybują kanału, mam wielką prośbę, subskrybujcie um, i zobaczcie czołówkę. Po czołówce zajmiemy się już konkretnymi sprawami. Pierwsze pytanie, co o tym konflikcie wiedzą Rosjanie? Więc wiadomo, że Rosja to jest olbrzymi kraj, że mieszka tam około stu czterdziestu milionów ludzi i że ten kraj nie jest demokratyczny, to znaczy nie ma tam wolnych mediów. Rząd Putina kontroluje media, telewizja rządowa jest w rękach Putina, telewizja, która dociera do wszystkich Rosjan. No i oczywiście w tej telewizji nie pada nawet słowo wojna, jest tylko operacja militarna, operacja wojskowa, której celem jest przywrócenie wolności Ukraińcom, wyzwolenie ich od, tutaj w cudzysłowiu, ciężko mi to powiedzieć, ale powiem, faszystowskiego reżimu, marionetek sterowanych przez NATO. W dalszym ciągu podkreślam, to nie jest moje zdanie, to są tylko cytaty z rosyjskiej propagandy. Czy Rosjanie w to wierzą? Część tak, zwłaszcza ci starsi i ci, którzy są informacyjnie upośledzeni, czyli dysponują tylko dostępem do państwowej telewizji. Ale duża część Rosjan ma dostęp do Twittera, do Telegrama, do internetu generalnie. I ci ludzie wiedzą więcej, wiedzą, bo mają dostęp do zachodnich mediów. Ale to na razie wydaje się być mniejszość, a nawet jeżeli nie jest to mniejszość, to jest to grupa, która jest bardzo zastraszona. Boją się stracić pracę, aż w końcu boją się stracić wolność, niektórzy boją stracić się życie, bo jak wiadomo, dziennikarze i opozycjoniści w Rosji są przez ludzi związanych z reżimem mordowani zwyczajnie. Tutaj mogę przypomnieć panią Annę Politkowską, No ale to jest szereg ludzi, nie chciałbym nikogo pominąć, więc pozostańmy przy pani Annie Politkowskiej, którą zawsze bardzo szanowałem. I co? No i to jest tak, że niedawno rozmawiałem ze znajomym, który prowadzi interesy z Rosjanami i opowiadał, że oni na początku, na początku tej inwazji kilka dni temu twierdzili, że to przecież jest przywrócanie wolności na Ukrainie, a w tej chwili nagle mówią, ale co się dzieje, nie, nie działają nam karty, dlaczego? Okazuje się, że większość Rosjan nie wie o reakcji Zachodu, nie wie o tym, że zostały nałożone na Rosję jakieś sankcje i kiedy się dowiadują, kiedy idą do bankomatu i nie mogą pobrać pieniędzy, a kiedy okazuje się, że wiele kanałów internetowych, telewizyjnych nie działa, a kiedy dowiadują się o nowych rzeczach, o których nie mieli pojęcia, że są, i wtedy zaczynają się zastanawiać, coś tu nie działa, tak? W Kaliningradzie i takim największym towarem pożądanym są karty SIM z Polski, bo podobno na polskim internecie można próbować ściągać internet i korzystać z niezależnego internetu i mieć niezależne źródła. To powoduje, że Rosjanie coraz mniej ufają Putinowi, no ale jesteśmy jeszcze w takim stanie, że prezydentem Republiki Federacji Rosyjskiej, niezależnie od jego stanu umysłu, niezależnie od sytuacji, w dalszym ciągu jest Putin i to teoretycznie przynajmniej on rządzi w tym kraju. Jak jest, no to się okaże za chwilę, bo mówi się o tym, że wiele osób miałoby ochotę dokonać przewrotu pałacowego. No dobrze, ale dojdźmy do drugiego pytania. Po co Putinowi ta wojna? Głównej przyczyny można domyślić się w tym, że chce odbudować, zresztą to, co często powtarzał, Związek Radziecki, bo uważa upadek Związku Radzieckiego za największą tragedię geopolityczną dwudziestego wieku. Pamiętamy, w latach dziewięćdziesiątych, na początku dwudziestego pierwszego wieku upadł Związek Radziecki, powstały szereg państw postsowieckich, jedne poradziły sobie lepiej i udało im się dołączyć do NATO i do Unii Europejskiej, tak jak Litwa, Łotwa i Estonia, ale cały szereg republik, w tym Białoruś, Ukraina, stały się niejako satelitami wielkiej, nowej, odrodzonej Rosji, wielkiej znowu w cudzysłowie, bo jej wielkość właśnie, mito jej wielkości właśnie upada na Ukrainie. No i wygląda to w ten sposób, że Putin chciałby odbudować te strefy wpływów Rosji, zrobić z Rosji imperium, które będzie porównywalne albo i nawet większe z Związkiem Radzieckim, a może i z Rosją carską. W każdym razie to implikuje to, że musi podporządkować sobie wybijającą się na niezależność i na zachodniość Ukrainy, trzymać mocno wszystkie republiki azjatyckie, trzymać za, w tutaj cudzysłowiu znowu za pysk Białorusinów, odzyskać trzy republiki, które należą do Unii, do NATO, Litwę, Łotwę i Estonię i może chcieć zagrozić też Polsce, może Niemcom, na pewno Czechom, Słowakom, Węgrów już praktycznie prawie kupił. W każdym razie takie są cele, a takie bezpośrednie, taki plan, z tego co mówią analitycy, Putin nie ma intencji okupywać Ukrainy. Jego pomysł jest taki, że stworzy tam satelitarny do rosyjskiego rząd, taki marionetkowy, który będzie utrzymywał prorosyjskość i antyzachodniość Ukrainy. Ale jak już widać, ten plan prawdopodobnie się nie uda, albowiem jest bardzo duży opór społeczeństwa ukraińskiego i chyba jedna jedyna szansa, żeby utrzymać władzę takiego reżimu promoskiewskiego w Kijowie, to będzie wojskowa okupacja i, i, i bardzo jakby okrutna ta okupacja, bo nawet jeżeli Rosjanom trzymamy kciuki, żeby nie, ale jeżeli uda im się opanować całe terytorium Ukrainy, to w dalszym ciągu prawdopodobnie Ukraińcy przejdą do podziemia, będzie partyzantka. Ta wojna dla Rosjan się nie skończy. Prawdopodobnie do momentu, kiedy będą chcieli tam pozostawać. Czym się to może skończyć? No, może się skończyć to takim drugim Afganistanem, że gospodarczo zostanie zrujnowana Rosja przez sankcje, ale też przez okupację, przez wysokie koszty utrzymywania tam wojska, utrzymywania tych ludzi, którzy będą w okupowanym kraju, bo przecież Ukraina jest jednym z najbiedniejszych europejskich krajów. Trzeba będzie im za, zapewnić te rzeczy i, i jakieś takie podstawowe warunki do życia, jak wodę, gaz, odbudować to wszystko, co właśnie w ciągu kilku dni, w ciągu prawie tygodnia armia rosyjska zniszczyła. Kolejny scenariusz, który się rysuje, to taka, taka próba odnowienia tego systemu, który zastosowali Rosjanie w Niemczech po czterdziestym piątym, że będzie podział Ukrainy na wschodnią, prorosyjską i zachodnią, proeuropejską, prodemokratyczną, demokratyczną.
I tutaj nie jest to dobry scenariusz, ponieważ w dalszym ciągu będzie mnóstwo kosztów, ale on jest łatwiejszy do przeprowadzenia w późniejszym etapie, bo jeżeli tych demokratycznych Ukraińców, patriotów ukraińskich wyrzuci się na zachód, to będzie można zasiedlić nowymi Ukraińcami, w cudzysłowie, te wschodnie tereny, no ale też będzie to kosztowne i w efekcie może to doprowadzić do przyszłego zjednoczenia Ukrainy i upadku Rosji, tak jak upadł Związek Radziecki, co może ponieść za sobą takie konsekwencje jak rozpad tego państwa, takie republiki jak Czukotka czy, czy Kuryle mogą wrócić do Japonii, Syberia może się <laughs> odłączyć, ponieważ ma pewną swoją odrębność kulturową. Także ten scenariusz, mimo że na krótką metę jest stosunkowo możliwy do wykonania, to w konsekwencji może stać się zabójczy. Także nie wiadomo, jak będzie, to pokażą najbliższe dni. W każdym razie ta sytuacja już jest bardzo trudna i dla Ukraińców, którzy stracili mnóstwo ludzi, którzy mają zrujnowany przez Rosjan kraj, i Rosjan, którzy stracili masę armii i wpędzili się na własne życzenie w pewien kryzys gospodarczy spowodowany sankcjami, ale też kosztami prowadzenia wojny. Prawdopodobieństwo, że Władimir Putin straci władzę, bardzo urosło w ciągu tego tygodnia wojny i to niekoniecznie musi być w wyniku pokonania Rosji przez Ukrainę, co wydaje nam się na dzisiaj niemożliwe. Rosjanie chyba nie muszą się obawiać okupacji Moskwy, ale możliwe jest to, że siły prodemokratyczne przejmą władzę i jeszcze bardziej możliwe jest to, że jakaś inna satrapa a w stylu Putina przejmie władzę od Putina, uspokoi sytuację i dalej będzie trzymała Rosjan, tutaj cytat, za pysk. No i ostatnie, najtrudniejsze pytanie i to takie, no mam problem nawet z tym mówieniem, czy możliwa jest nuklearna eskalacja tego konfliktu i niestety odpowiedź jest jedna, oczywiście, że jest możliwa. Chociażby z tego powodu, że Putin dysponuje taką bronią i taką bronią dysponuje Zachód. To nie musi być koniec świata. Chodzą takie plotki, że możliwe, że Putin chcąc, że tak powiem, uspokoić sytuację, w cudzysłowie uspokoić, zdetonuje jakąś bombę niedużego zasięgu, takiego stu kilometrów, a gdzieś na terenie Ukrainy, żeby pokazać, jak ten konflikt jest poważny, po czym gdzieś na jego terenie zostanie odpalona podobna bomba przez kraje NATO. No i wtedy Rosjanie i Amerykanie albo i NATO siądziemy do stołów rozmów i zakończymy ten konflikt, i, żeby uniknąć zagłady nuklearnej. Drugi scenariusz, trochę gorszy dla Polski, jest taki, że Putin zdetonuje jednak nie na terenie Białorusi, Ukrainy tą bombę, tą atomówkę, tylko w Polsce. Plotki mówią o Łodzi i o, i o Białymstoku. Dlaczego ta, te tereny? No, Polska jest dosyć dużym krajem i jeżeli Putin zaatakuje Polskę i walnie w środek, to generalnie ucierpi Łódź, tak? Ucierpi tylko Polska, bo ten zasięg oddziaływania takiej broni będzie do pewnego stopnia ograniczony, czyli zniechęci sobie tak naprawdę jeden naród tak na, na maksa. To będzie kolejny naród, bo mamy Ukraińców, a jednocześnie nie, nie zamknie to jakiejś możliwości dialogu w przyszłości z Niemcami, z Czechami, z Szwedami. Po prostu wyżyje się na, na najsłabszym w bloku kraju. A jedynie Polska ma taki rozmiar wygodny do tego typu działania. No a Białystok czemu? Białystok dlatego, że jest blisko przesmyku suwalskiego. To jest taka stukilometrowy pas ziemi, który odgradza Białoruś od obwodu kaliningradzkiego. Tutaj w tym rejonie Białegostoku i po litewskiej, i po polskiej stronie granicy stacjonuje dużo wojsk NATO. Czy tak będzie? No oczywiście powiem, że nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Trzymam kciuki, żeby tak nie było. Ale niestety technicznie tak może być bez problemu. To, to jest tylko kwestia jednej decyzji. No i jakby uspokajając nas, to nie będzie koniec świata. Istnieją dowody na to, że eksplozja broni nuklearnej, która jest bardzo oczywiście tragiczna, no nie, nie, nie kończy istnienia państwa, nie kończy istnienia miasta, zarówno Hiroshima, jak i Nagasaki w dalszym ciągu istnieją i żyją jeszcze prawdopodobnie, nie wiem czy jeszcze teraz, ale wiele osób przeżyło tą eksplozję. Oczywiście były straszne straty i wiele osób zginęło, ale no, takie eksplozje na tym etapie można trochę kontrolować. To oczywiście jest moim zdaniem niedopuszczalne i te, ta, takiej broni nie powinno się używać, ale w końcu ona i tak daje taki sam efekt, ta broń, jak kamień. Pozbawia ludzi życia, tylko w dosyć gwałtowny i masowy sposób. Miejmy nadzieję, że tego nie będzie, ale tak jak mówiłem, a, no tak niestety może być. W każdym razie to zagrożenie istnieje z nami od momentu, kiedy taka broń została wymyślona.
Bardzo prawdopodobne, że to zagrożenie teraz wzrosło, ale tak jak mówię, wcale nie musi się tak skończyć. Podejrzewam, że w przeszłości były już takie momenty, które udało się opanować. I tu w tym zagrożeniu też jest pewna nadzieja, bo o ile Putin, Putin, który wykazuje pewne psychopatyczne cechy, nie, nie ma żadnych wyższych uczuć, nie liczy się z życiem ludzi, swoich obywateli, współobywateli, a już na pewno nie z życiem mieszkańców innych krajów, które uważa za wrogie, to już jego bliscy, a ci oligarchowie, miliarderzy, którzy się upaśli na, na, na Rosji, zwyczajni Rosjanie, oni mogą nie chcieć zagłady nuklearnej swojego kraju albo nawet zniszczeń nuklearnych, zniszczeń spowodowanych konfliktem nuklearnym. I możliwe, że to może przyspieszyć usunięcie Putina od władzy. Wielce prawdopodobne, że jednak w ramach przewrotu pałacowego, a nie rewolucji. Chociaż oczywiście rewolucja też nie jest wykluczona, zwłaszcza w Rosji, a wszyscy praktycznie chyba wiemy z historii, że rewolucje w Rosji się udawały. Oczywiście nie prowadziły do niczego lepszego, ale w każdym razie w wyniku przewrotów i rewolucji dochodziło w Rosji bardzo często do zmiany władzy. Prawdopodobnie nie liczyłem tego, poprawcie mnie, jeżeli nie mam racji, ale częściej ta zmiana władzy w Rosji odbywała się w taki sposób groźny i, i, i siłowy niż w wyniku demokratycznych wyborów, których w Rosji chyba od Jelcyna nie było, a i za Jelcyna prawdopodobnie tylko te pierwsze wybory były uczciwe w miarę albo w miarę demokratyczne, bo później to już w najlepszym wypadku wybory były manipulowane albo nawet wręcz oszukiwane. No dobrze, pozostańmy w nadziei, że to są tylko tak zwane strachy na lachy, że tego konfliktu nie będzie, że w Rosji znajdą się odważni ludzie, którzy zrobią porządek i przejmą władzę. Rosja zasługuje na więcej. Ja nie chciałbym być odebrany jako rusofob. Ja lubię Rosję, lubię kulturę rosyjską, literaturę rosyjską, oczywiście klasyczną muzykę rosyjską. Czasem nawet zdarza mi się obejrzeć rosyjski film. Nie lubię tylko rosyjskiego popa, muzyki popowej, ale generalnie uważam, że Rosjanie mentalnie bliscy są Polakom, bliscy są Ukraińcom, nawet bliscy są Niemcom i tak naprawdę wolę mieć za sąsiada Rosjan niż Chińczyków. Tym <laughs> pozytywnym akcentem chciałem się z wami pożegnać, podziękować za zostanie do końca. Lajkujcie, jeżeli Wam się podobało, piszcie komentarze pod filmem, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Side by side, hope. This bridge is made of hope. Side by side.